Temat wykrywania pożaru przez kamery to nie taka prosta sprawa. Można byłoby pomyśleć, że idealnym rozwiązaniem tego problemu jest termowizja, ale to nie jest takie oczywiste. Owszem, termowizja wykryje nagły wzrost temperatury, jeżeli kamera została prawidłowo skonfigurowana, to system będzie alarmował w przypadku wystąpienia zdarzenia, które mogłoby spowodować pożar. Problem pojawia się, kiedy źródło ciepła zostanie przysłonięte przez inny obiekt. Na przykład źródło ciepła znajduje się za kontenerem stojącym na terenie obiektu lub pożar ściółki leśnej przysłonięty linią drzew. Dla ludzkiego oka będą widoczne skutki pożaru, takie jak dym, ale sama termowizja nie będzie widzieć źródła pożaru. No i co w takiej sytuacji? Jakiś czas temu trafiła do nas kamera, która potrafi wykrywać dym. Na podstawie analizy obrazu algorytm przetwarza rejestrowany obraz i wykrywa dym. Oczywiście nie uwierzyliśmy producentowi na słowo, dlatego przeprowadziliśmy własne testy. Udaliśmy się w bezpieczne miejsce, wyposażeni w świece dymne, żeby sprawdzić, jak kamera poradzi sobie w praktyce. I poradziła sobie naprawdę świetnie. Kamera ma wbudowany przetwornik cztery megapiksele, dlatego mogliśmy ją ustawić nawet do pięćdziesięciu metrów od punktu wystąpienia kontrolowanego pożaru i ciągle rejestrowała szczegółowy obraz. Po około piętnastu sekundach od zapalenia świecy w interfejsie webowym kamery pojawił się alarm o wykryciu dymu. Mimo tego nie odstąpiliśmy testom, znaleźliśmy hałdę usypaną z kamieni i wewnątrz niej umieściliśmy świecę. Tym razem kadr był bardziej skomplikowany niż w przypadku pierwszego testu. Źródło pożaru znajdowało się dużo dalej i jeszcze zostało dodatkowo przykryte przez kamienie. Mimo tego kamera sprawnie wykryła dym i poinformowała o możliwości wystąpienia pożaru. I kiedy ostatnim razem szukaliśmy podobnego rozwiązania dla jednego z naszych klientów, trafiliśmy na niemały problem. Testowaliśmy wiele kamer termowizyjnych, ale wszystkie działały na zasadzie wykrycia alarmu ze spektrum termowizji. W momencie, w którym trafiła do nas ta kamera, czyli kamera Ganza, patrzyliśmy na nią z przymrużeniem oka. Naprawdę dziwiliśmy się, jak dobrze ta analityka działa, jeszcze w dodatku w budżecie, w którym możecie kupić tą kamerę. A jeżeli jesteście zainteresowani tym lub innym rozwiązaniem z wykrywaniem pożaru przez kamery, to zapraszamy do kontaktu poprzez naszą skrzynkę mailową pomoc kropka techniczna małpa promitel kropka p l. W tym filmie to już byłoby na tyle. Przypominam o naszej grupie na Facebooku, której członkami są autoryzowani trenerzy systemów zabezpieczeń. I jest już nas ponad tysiąc osób. Dzięki za uwagę i zapraszam Was do subskrypcji kanału, żeby nie przegapić naszych kolejnych testów z kamer i innych materiałów. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!